Cześć moi drodzy, z tej strony Alex. Normalnie poczułam się jak na prawdziwym festiwalu muzyki elektronicznej. Dzięki wielkie Marshmello, to był super koncert. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału oraz dać łapki w górę. A ja zapraszam was do oglądania najlepszego eventu, jaki do tej pory wyszedł w Fortnite.
Every day, yeah, yeah, yeah. I work hard, I work hard every day, yeah, yeah, yeah. Yeah, but today is my day, it's my day. Whoa.
Nikogo tu odróżnić.
A...
Wskaźnik.
<laughs> Co tu się dzieje?
Cztery, trzy, dwa, jeden, zero.
Trzy, dwa, jeden. Woo!
A ja lecę.
Uuu, zaczyna się.
Uuu, Alon nutka! Wow!
Wow.
Wow.
Ja idę tutaj. Na loży V I P.
Ej, a niebo widzicie?
Kurde.
Jaka loża zielona?
Yes, we are ready!
Wow!
Jej!
<laughs> Roni tylko se podskakuje. <laughs>
Fajne miśki.
Obok mnie są dwa jakieś bambiki, tylko ja mam marshmallow.
Wow!
A, tutaj nawet ci nie zabiją.
Dawać serduszka, czad!
Roni nie musi skakać, nie zabiją cię.
Nothing feels like home.
Ale to fajny ten jest.
Seba ladzy cię.
<laughs> Ale tu ktoś, tu ktoś chyba na dropsach leci. <laughs> Ten kapturek czerwony.
Wow!
Woo!
Wow!
Ale jazda!
O!
<laughs>
Ej, da się sk- A nie, nie da się skoczyć.
Da się!
Do niego się nie da.
Patrz, gdzie ja jestem!
Nie widzę cię.
Na samej górze.
Woo! Wchodzi kolejny bicik! A czekajcie, trzeba klaskać.
O, sobie wywaliło.
What the f... Co?
O, grawitacja osłabiona.
W takim momencie, Wojtas? Wow! Dziękuję bardzo, wow!
Jo! Przepraszam.
Dziękuję bardzo. Wow.
E, odlatuję.
Ale... Kozak!
Ale jazda!
Niezła faza.
Uhu.
Ola, zostawi zapis live'a.
Normalnie. Na YouTubki to leci.
O, a włączyłaś nagrywanie czy wycinanka?
O, masz, wróciłem. Neta mi wywaliło.
A gdzie wy w ogóle, Roni, jesteście?
<laughs> Ja przeleciałem nad sceną. Zaraz wchodzę tu na scenę. O!
Ale ładnie to wygląda.
Będzie widać, że to ja.
Ten kapturek mnie tam rozwala, najlepszy jest.
E, widzieliście tę czaszkę, ten mózg chyba w środku?
<laughs>
Jaka animacja z tyłu.
To jest, to jest niesamowite, co oni robią. Później to będzie fajnie wyglądało.
Misiek.
Ola, <laughs> ty widzisz tego tancerza po prawej na scenie?
Nie?
O, teraz. Taki przy piance jednej był.
O.
Co już?
Nie, więcej. Postacie same tańczą.
Ja.
Ale ładnie. Ale ładnie to zrobili, no.
I to jest jeden z ładniejszych eventów. Tych, co było na żywo.
No jest najlepszy event, jaki był kiedykolwiek. Dawać Aleksan D J.
No. Nie mam takiej mocy.
Masz. Macha do nas.
Ale to jest piękne.
Nie no, piękne to.
Tak się właśnie czuję zawsze na Sunrise'ie.
Nie, no ja za to po prostu kocham Fortnite'a, nie? Totalny pokczampik.
Chłopcze!
Mają wady, ale jak coś zorganizują, to jest wypas.
No.
Clap your hands, guys! Ten koncert przez całą noc ma być? <laughs> Sorry, Jula, nie idę z wami.
O! Wow! To co, dwa cztery live? Albo dwanaście.
Oj, oj, Roni poleciał do góry.
O, o.
Ale to ładne jest.
Nie.
Nie.
Uff. Jaka nutka!
O, to jest moja ulubiona nutka.
O. Nie wierzę, co tutaj się odwala, nie?
A szczęście, że mi internet się ogarnął.
Games, serduszko.
Nie może mi się zmienić. O.
Udało mi się wbić na miejsca vipowskie.
<laughs> Tak budować chcę.
<laughs>
Hmm.
Czekajcie, bo to jest takie wolniutkie teraz.
No, ale zaraz się rozkręci.
Clap?
Ty serio, klap... <laughs> Kurde, klaskałaś na live'ie?
No jak?
O kurczę.
Let me see what you got!
I te miśki.
O! Ola, szkoda, że już ma Alex wow.
No. Totalne pokczampiki.
Teraz to by się nadało.
Czampik lepiej.
Jejku, ale fajny misiek obok mnie tańczy.
Zbliżcie się do sceny swoimi hełmami. Bliżej, Ola, podejdź. Może zmienisz kolory.
Nie!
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 Bis!